Halo, halo, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pikselową bluzeczkę. W tle widzicie osobę, która wygrała bluzkę na ostatnim filmie i żeby też mieć na to szansę, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynać się od nowa. Ogólnie pomysł mi dała Rumej, więc pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Link do jej kanału macie w opisie. Wydaje mi się, że może być dość śmiesznie. Ogólnie też jak chcecie więcej BSP na moim kanale, to napiszcie w komentarzach. Przejdźmy jakiś niemożliwy parkour, żeby nie było zbyt prosto. Lusiek, czyli mój piesek, da nam moc i mam nadzieję, że nie zginiemy tak szybko. Dobra, tutaj takie pojedyncze klocusie, to trzeba uważać. Okej, Lusiek, dawaj. Idziemy tu, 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 tu. Tak w ogóle nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym <laughs> razem zapomniałem, że nie włączyłem nagrywania, więc no troszeczkę śmiesznie. Okej. O, tutaj 180, to znaczy jakie... No, tutaj są 180 dopiero. Na razie nam dobrze idzie. Nawet bardzo dobrze. To dzięki Luśka okularom. Okej, tutaj mamy hopki. To nie jest tak źle. Znów pojedyncze klocuchy. Nienawidzę pojedynczych klocuchów z fioletową lawą. Dobra. Pyk, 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 pyk. Jakieś trójkąciki. Krysztalik. To omijamy bokiem. No i idziemy. Ogólnie teraz jest event wielkanocny na BSP i zaraz wam pokażę, bo no jak schodzę, to tutaj nie widać. Uzigi dodali takie fajne kapcioszki króliczkowe i one w sumie nie są drogie, a wyglądają tak jak... No widzicie, bo mam je teraz na sobie, więc jeżeli ktoś o tym nie wiedział, to możecie sprawdzić. Wow, Lesiu, uważaj lepiej. Okej. No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynać się od początku. Może być śmiesznie, ogólnie pomysł mi dała Rumej, więc no bardzo ją pozdrawiam. No i trzeba wybrać jakiś fajny parkour, trudny najlepiej, a weźmy ten fioletowy. Teraz gra 8 osób, w ogóle coś mało osób jest na BlockStarPlanet dzisiaj. Halko, Halko, gdzie są wszyscy, gdzie są wszyscy? Może w sumie to przez święta, ogólnie wszystkiego najlepszego, jeżeli to oglądacie. Tak, bo teraz jest okres świąteczny i nie ma szkoły, w sumie w Polsce i tak by nie było szkoły, bo te są strajki, ale ci, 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 ci. Dobra, przechodzimy, idziemy do góry, idziemy do góry, chodź Lusiek. O nie! O, trafiliśmy idealnie. <laughs> Dobra, tutaj weźmy sobie jajko, żadne jajeczko się nie zmarnuje. Pyk, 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 pyk.
Dobra, mamy... O nie! Lusiek, trzeba to przeskoczyć tak bokiem. Bokiem, żeby nas nie spaliło. Dobrze. <laughs> Okej, nam idzie w sumie tu... O, panie, jak... Halo, Czesław, czemu ty tutaj tak się ukrywasz? Zlewasz się z tłem, w ogóle cię nie widać. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Hopki, o nie, tam są Tesle, jak ja nie lubię Tesli. Masakra z tymi Teslami. Dobra, gonimy ją, Lusiek, ona już w portalu jest, gonimy Dorę. O nie, dobra, tutaj trzeba iść bokiem, taki protip od leśnego. Żeby nie zginąć, musicie iść po prostu bokiem. Tak, i wtedy nie zginiecie. Dobra, teraz trafić w to, to jest cud. No, halo. No, trafiłem. <laughs> Po chyba nie wiem jakim czasie, ale mamy metę. Ło, Azelujos parkour. Nie no, ten parkour nazywa się tak, jakby nie wiem, jakby był jakimś trudnym parkurem. <laughs> Dobra, idziemy po... O nie, Lesiu, uważaj. Strzelają ogniem, ja nie wiem co to jest. To już sam początek wygląda groźnie. Okej, trzeba... No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynał się od początku. Może wyjść trochę śmiesznie, pomysł mi dała Rumej, więc bardzo ją pozdrawiam. I tak, wybierzmy jakiś trudny parkour na początek, tak? Chodź Lusiek, idziemy wybrać jakiś trudny parkour. O dobra, tego jeszcze nigdy nie grałem, więc zobaczmy co to jest za parkurek. O, tutaj na początku widzę, że bardzo trudno wygląda, ale my damy radę. Chodź Lusio, idziemy, idziemy. O nie, ognie, halo, co to za ognie? Lakarek, Lakarek, uważaj, nie biegaj tutaj samemu, dobra, tutaj powoli trzeba przejść. Okej, żyjemy. No i mamy klucze. Teraz trzeba tutaj uważać pięknie, tak, Lusiek. Ja nie żartuję. Leśny, leśny, o nie, śledzą mnie, mówią lesny. No manie mnie śledzą, wow, myślałem, że wpadnę już w tą fioletową lawę. Dobra. Teraz tutaj. Pyk. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jezu, ale się wystraszyłem. Nie, no kto wymyślił aż tak trudne te hopki? Ja nie wiem, na pewno nie ja, ale... Kurde. O, udało nam się przejść, Lusiek. Ja wiedziałem, że to będzie jakiś trudny parkour. No ma nie sama nazwa jest już straszna. Strach siejąca nazwa. Okej, żyjemy, pięknie, pięknie. I teraz od razu skrócik. Leśny, jakie skróty tutaj robi szalone. Dobra, idziemy po tych ósemeczkach. Idziemy po ósemeczkach. Zbieramy jajeczka. <laughs> No i wchodzimy tutaj, mamy kolejny kryształ, mi to się podoba. Pozdrowisz, nie fake. To fake, nie fake. Kosiam cię. O, jak słodko, ja też was wszystkich kosiam. Kurde, jakie tutaj dziwne są przeszkody. O, dobra.
Aha. No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to zaczynam go od początku. Tak, wybierzmy jakiś fajny parkour, najlepiej niemożliwy. Tak, niemożliwy, bo ja lubię niemożliwe parkury. Weźmy szalony po prostu, tak, żeby szybko nie zginąć. Okej, tutaj nie ma klucza. Ile zwierzaczków tu na początku, panie. Dobra, biegniemy, biegniemy. Ta przeszkoda jest akurat łatwa dość. O nie! Smoczy ogień! Dobra, przeskoczyłem go. Halo, BSP, proszę nie lagować. Proszę nie lagować. Dobra, idziemy. <laughs> Śledzą mnie wszyscy. Hejka, hejka, hejka. Moi widzowie kosiani. Dobra, mamy kryształ. Jest dobrze. Hejka, tygrysek. Nagrywam, pewnie, że nagrywam. Jak zawsze. Albo prawie zawsze. Nie wiem. Dobra. Tutaj. Trzeba uważać. Trzeba uważać bardzo. O nie, halo, nie pal mnie. Proszę mnie nie palić. Nie można. Czyżby ten parkour był dla nas za łatwy? O tym przekonamy się na końcu. O tym przekonamy się na końcu, ale na razie zbieramy kryształek. Pyk, kryształ aktywowany. Dobra, idziemy dalej. Tup, tup. Lusiek, uważaj. Wow. Prawie bym się wywalił tym fikołkiem. Dobra. O nie! Halo, fioletowa lawa, tak na początku mnie straszyć? Nie wolno. Dobra. Jednorożce. Jednorożce, turururu. Co? Leśny to mój boj? Ja nie mam dziewczyny, halo. Co to za oszustwa? <laughs> Ja nie wiem, masakra. Niebo mój. Aha, teraz... Halo, oni mną handlują chyba. No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynać się od początku, więc na początek musimy wybrać jakiś fajny parkour. Okej, wpiszmy dla Mikalo. Dla Mikalo zawsze robią fajne parkury, więc no jeżeli chcecie, możecie dla mnie też robić parkury z nazwą Dla Spacja LeSnY. Będę bardzo szczęśliwy. <laughs> No i dobra, gdzie tu trzeba iść? Tutaj. To jest akurat jakiś dziwny parkour, ale dobra. Nie wiem. <laughs> Mamy jakieś toksyczne wszędzie Aha! No i dzisiaj nagrywamy odcinek, w którym jak zginę, to film będzie zaczynać się od początku. I tak, wybierzmy jakiś fajny parkurek. Wybierz. Wielkanocny! Wielkanocny, tak, tak słodko, świątecznie, jakieś kurczaczki i w ogóle. Hejka wszystkim w ogóle. Ile tutaj jest osóbek? Masz. Damy, a dobra, nie damy, bo już są za daleko. Sad, sad. Dobra, chodź Lusiek, biegniemy po kurczaczkach. Co ona robi? Halo, jaka hakerka. Siedzi na fioletowej lawie, ja nie wnikam. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Turururururu.
Dobra, pięknie. Dołączył, opuścił, dołączył, opuścił. <laughs> Tutaj kurczaczki. Ja nie wiem, ta gra jest... Ale leśny pro, o kurde. Ta gra jest brutalna. Biegacie, skaczecie po jakichś głowach kurczaków, depczecie jedzenie, masakra. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Leśny, żartowałam. Okej. Nie wiem, o co chodzi, ale no dobrze. Dobra, tutaj 180. Łatwiusio, łatwiusio, easy peasy, jak to się mówi. O nie. Easy peasy, a ty leśny zaraz umrzesz. Umarłam, biedna Stalking. <laughs> Jejkuś. Dobra. Idziemy po tych jajeczkach. Pyk. Pyk. A to są pisanki, a nie jajeczka. Leśny, leśny, ty nie umiesz w ogóle w święta. Masakra z tobą. O, i króliczki. Hop do góry, hop do góry, hop. Leśny. Wołają mnie tam. Wołają lesnego. Dobra. Pyk, pyk, pok. Króliś, króliś, króliś. <laughs> Tak, jak chcecie takie fajne stópki, to u Ziggy można je stworzyć, są dość tanie. Kosztują tylko jedne te największe jajko, a reszta... Wow. A reszty to tam też mało trzeba. Dobra, teraz tylko tutaj nie zginąć i uda nam się przejść parkour. Miejmy nadzieję, że nie zginiemy. Tak, chyba. Wow, o co chodzi? Wow, dobra, udało nam się go przejść. Wow, ktoś miał 48 sekund rekord. Jakim cudem? Dobra, znaleźliśmy jakąś skrzynię parkour. W ogóle tutaj jakaś chora Peppa jest, ja nie wiem, o co chodzi. Prawdopodobnie jest tu klucz, tak jak myślałem, leśny, bardzo mądrze myślałeś. No i skaczemy, może tutaj nam się uda umrzeć, bo ostatnio te parkury... No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynać się od początku. Tak, pomysł mi dała Rumej, więc pozdrawiam ją bardzo serdecznie, może być śmiesznie. I zagrajmy, wybierzmy jakiś trudny parkour. Ten wydaje mi się, że będzie idealny, jest niemożliwy, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, tutaj prawdopodobnie będzie kluczyk, więc go weźmiemy. Pyk, niebieski klucz i mamy od razu kryształ. Tutaj piszą leśny, halo, halo. Śledzą mnie, okej, tu musimy uważać, bo tu jest fioletowa lawa między nimi chyba. Okej. Trzeba tak... O, udało nam się to przejść, nie wiem jakim cudem, ale udało się. Dobra, idziemy na górę. Pyk, pyk, pyk. Nic nas nie obchodzi. Wchodzimy w krzaki jak prawdziwy lesny. <laughs> Śledzimy lesnego, ja nie wiem, wszyscy mnie śledzą. Masakra, zero prywatności w tym życiu. Zero prywatności. Dobra. No, <laughs> leśny. No, udało ci się, brawo. Dobra, trzeba poczekać, Lusiek, nie wchodzimy w ten ogień. Dobra, tutaj tak samo. Czekamy, pyk. Czekamy.
O nie. Aha! No i dzisiaj nagrywamy film, w którym jak zginę, to odcinek będzie zaczynał się od początku. I tak, znajdźmy jakiś niemożliwy parkour. Wydaje mi się, że ten się nada. Co to w ogóle jest? My tego nigdy nie przejdziemy, dobra. Hu. Trzeba się skupić, leśny. Pokaż klasę. Pokaż, że umiesz.